Rozwiążemy taką nierówność. Oczywiście na początek piszemy, że x nie może być zerem, no bo tutaj nie może być zera. Sprowadzimy sobie to do wspólnego mianownika, żeby to połączyć. Tu jest jeszcze potęga minus jeden, więc ona nam powoduje odwrócenie ułamka, więc też to wykorzystamy. Czyli mamy jeden przez x minus x przez x, no bo to jest inaczej jedynka. W nawiasie do minus pierwszej mniejsze bądź równe jeden. Łączymy to ze sobą, czyli mamy jeden minus x przez x do potęgi minus pierwszej mniejsze bądź równe jeden. No i teraz wykorzystamy tę potęgę minus jeden. No i potęga minus jeden powoduje nam odwrócenie ułamków, czyli mamy x przez jeden minus x mniejsze bądź równe jeden. No i tutaj bardzo ważne, piszemy sobie, że x też nie może być jedynką, dlatego że tutaj w mianowniku pojawiła nam się, pojawiło nam się takie wyrażenie. Oczywiście dalej to mnożymy sobie razy jeden minus x, ale do kwadratu, z tego względu, że jest nierówność. No i dalej rozwiązujemy, czy mamy x razy, to nam się jedno skróci, czy będzie x razy jeden minus x. I po prawej stronie jeden minus x do kwadratu przeniesiemy od razu na lewą stronę, czy mamy takie oto wyrażenie, to ma być mniejsze od zera. Wyłączamy tę część przed nawias, czy mamy jeden minus x i w nawiasie x minus jeden plus x mniejsze bądź równe zero. Czyli tak, co nam się tutaj jeszcze uprości, to sobie może damy tutaj i będziemy mieli x, dwa x minus jeden mniejsze bądź równe zero. Z tego mamy miejsce zerowe jeden, z tego mamy miejsce zerowe jedna druga. Zaznaczamy sobie na, na osi xów w układzie i będziemy mieli tak jedna druga, jeszcze jeden. Ramiona są skierowane w dół, dlatego że tutaj jak przemnożymy, to będzie na minusie. Czyli mamy takie wyrażenie i kółeczka mamy zamalowane, ale tylko w tym miejscu, w tym nie mamy, dlatego że jedynka nie należy. Oczywiście też musimy pamiętać, że zero nie należy, więc tutaj gdzieś zero jest w tym miejscu, zero też nie, nie należy do naszego rozwiązania. Mają być mniejsze bądź równe zero, czyli tutaj zero nie należy, to o tym pamiętamy. No i w tym miejscu również, czyli możemy napisać odpowiedź, że mamy x należy od minus nieskończoności do, uwaga, do zera i od zera do jednej drugiej domknięty, suma od jednej drugiej do plus, nie od jednej drugiej, sorry, od jedynki do plus nieskończoności. To jest rozwiązanie w tym zadaniu. Subskrybuj po więcej.